I siemano, z tej strony Matexxx i witam was na reaktywacji serwera e, multiskider kropka ench kropka p l. Długo go właśnie nie było, bo oczywiście mm, szefowi nie chciało się zapłacić, a dzisiaj ze mną jest... Powiedz coś. Ej. Co? No. No właśnie. No, no to od razu zaprezentuję wam taki spawn, taki na szybko robiony, bo żeby tylko ludzie grali, to nie jest jakiś super fajny spawn rozbudowany, żeby było, żeby był piękny i takie rzeczy. Tutaj mamy całą ekipę serwera. Serwera ja jestem adminem, yy, z Kromohexalem i z Rowerkiem, no i taki jest jeden jeszcze Technik Dark Vader, nie wiem jak to się ten czyta. No dobra, no to od razu przejdźmy do zasad. Nie przeklinaj, nie spam na czacie, nie proś o game moda, rangi i tym podobne. Admin to nie taksi, nie gryfuj, grozi banem, admin ma zawsze rację. No i tutaj info jeszcze. Na ty, że na tym serwerze są trolle, aby je wykryć, nie piszemy na czacie, tylko M tego, na prywatnym czacie do admina, że trolujecie mnie czy coś takiego. No to od razu zaprezentuję ten serwer jakoś tak, na przykład, yy, nie wiem czy to działa. O Jezus. Co ja odwalam? Eha, dobra, to nie działa, nie wiem czemu. No to, nie wiem. Gdzieś sobie polecę, na przykład na Home'a. Wezmę sobie com, com, com. No co, nie pisz na czacie. Co? <laughs> Też nie wiem, gdzie jest twoja gildia. Tepam się. Jak to nie masz diaksa?
Ej, czemu nie ma tej, tej,
Hmm? Co?
nie ma tego, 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 tego wielkiego?
No bo to się, to się tak jest. O co ci chodzi?
No nie ma tego.
Jest. To czasami znika. Dobra, szybko, szybko, szybko. Yy, tutaj jesteśmy na terenie gildii Bear. Yy, to nie jest beacon, no tutaj nie będę pokazywał, co tutaj jest. <laughs> Nie będę wam tutaj pokazywał, co jest, tylko tak zaprezentuję, jak to wszystko może wyglądać. Ja tutaj akurat nie pomagam nikomu, nikomu, nikomu. Tylko czasami daję jakiś itemek drobny. Przejdźmy do kitu. Mamy tutaj kit gracza. Taki normalny, o. Takie coś. Sobie weź! <laughs> Kit jeszcze jaki mamy? Specjal. Nie wiem, co on daje. Aha, takie rzeczy.
Takie fajne nawet dosyć. Kit. Kit jaki teraz? YouTuber. O, YouTuber. YouTuber ma taki fajny kit. Kit V I P. No dosyć słaby mieczyk, ale taki zawsze. Dwa koksy. Nie pamiętam ile refów. Super V I P. Podobne, tylko że troszkę, no lepszy troszkę miecz. I więcej koksów i więcej refów. Następny kit to jest jaki? Pro V I P. Pro V I P. Mamy taki dosyć bardzo dobry kit. siedem, siedem koksów, szesnaście refów.
Daj mi tam.
Nie. E V I P. Itemki elitarnego V I P-a. Bardzo dobry mecz. dziesięć koksów, dwadzieścia cztery refów. No.
Wejdź do
E, a co masz?
Nie, wejdź tutaj.
Masz. Już, już, już. Tutaj za bardzo nic nie ma. No to pójdę jeszcze na, jed-, na, jed-, na homa znowu. Tutaj jest inna gildia, tutaj inna gildia. No, czemu? Lag? Nie. Nie. No to już tutaj byłeś ostatnio. Nie mam laga, to czemu nie mogę tego zobaczyć? Dobra! Git z tym, nie będę tepał, bo jest. Jeszcze jest jedna S K K F.
A, to powiedział.
Ale co?
Powiedział,
No. No to powinien dostać bana. Powinieneś to od razu mi powiedzieć. Oczywiście yy, strona serwera raczej będzie w opisie, ale nie wiem, czy, czy zdążę się skontaktować z adminem, bo ja akurat nie mam dostępu do konsoli i do strony. Ostatnio byłem na jakimś komputerze, ale ja codziennie czyszczę historię, bo ja raz wchodzę na jakieś, nie wiem, tyle, tyle rzeczy odpalam naraz, że strach się bać. Nie wiem, ile to już nagrywamy. Zobacz ty, bo nie, ty nie nagrywasz.
a,
Tak? No to
właściwie to
chodź na spawna. Tam znowu coś jest. Co to jest?
Jakaś gildia czy co?
Nie.
Nie, nie, nigdzie. Nie. Nie, dobra. Chodź na spawna, pożegnamy się. Jestem, jesteś, jesteś, widzę, widzę. To więc koment...
Gdzie ty jest?
Tu... Więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!